Proszę Państwa, więc y, y, zasada, kapitalizm jest w stanie y, wyjść naprzeciw powszechnej zasa- zasadzie powszechnego przeznaczenia dóbr i te zasady realizować w praktyce. Lepiej, gorzej, ale realizować w praktyce, między innymi w taki sposób, że y, zapewnia obfitość dóbr. Jest taka, y, jest takie opracowanie y, Jeremiasza Rifkina. On był doradcą naukowym prezydenta Stanów Zjednoczonych Billa Clintona. Napisał książkę, która ukazała się w polskim tłumaczeniu pod tytułem Koniec pracy. Otóż on tam dowodzi, to jest podstawowa teza tej książki, że praca dziesięć procent ludzi na świecie przy obecnym technicznym uzbrojeniu i możliwościach wystarczy do tego, żeby całą resztę zaopatrzyć w dobra i usługi w obfitości. I jedyny problem właściwie, jaki mamy, to taki, na jakiej zasadzie pozostałe dziewięćdziesiąt procent ma uczestniczyć w podziale dochodu narodowego. Kiedy już mnie prawie przekonał ten cały Rifkin, to zacząłem czytać dalej, a w dalszej części jego książki on tam strasznie zachwala wolontariat, czyli pracę za darmo. No to zaraz, zaraz, to mnie zreflektowało, bo albo dziesięć procent, praca dziesięć procent ludzi wystarczy, żeby wszystkich innych tam y, zaopatrzyć w dobra i usługi, albo jeszcze potrzebny jest wolontariat, czyli praca darmowa, to znaczy, że nie, to, to dziewięćdziesiąt procent musi pracować, tyle tylko, że nie ma jakoś, nie ma jak zapłacić, opłacić tamtej pracy. A dlaczego nie ma jak opłacić tamtej pracy? A to jest osobna sprawa. Jeremiasz Rifkin przezornie w ogóle się w te rejony nie zapuszcza, nie wyjaśnia tego nawet nie. Rzeczywiście są pewne symptomy takie. On tam podaje dwa przykłady, znaczy więcej podaje przykładów, ale ja dwa chciałem Państwu tutaj przedstawić. Otóż postęp techniczny, postęp techniczny rzeczywiście doprowadza do znacznych przesunięć również na rynku pracy. Na przykład taki drobiazg jak wanilia naturalna, która jest uprawiana na Madagaskarze, na wyspie Reunion, na Oceanie Indyjskim. No i kilogram wanilii naturalnej kosztuje około dwa tysiące dolarów. Ale Jest opracowana metoda przemysłowego wytwarzania wanilii syntetycznej, której kilogram kosztuje sześćdziesiąt dolarów. No i oczywiście przemysł spożywczy chętnie korzysta z wanilii syntetycznej. No i to rodzi problemy na tych wyspach, bo no, zbyt na wanilię naturalną gwałtownie się kurczy, ale to jeszcze nic w porównaniu z takim oto problemem jak przemysł cukrowniczy. No jak wiadomo, są całe kraje, które się utrzymują z trzciny cukrowej, znaczna część innych rolnictwa też korzysta z tego, że ma udział w produkcji cukru. Tymczasem koncern Unilever opracował i zamknął do sejfu, zamknął do sejfu metodę przemysłowego wytwarzania taumatyny. To jest substancja sto tysięcy razy słodsza od cukru. Więc gdyby ta taumatyna była stosowana, cały przemysł cukrowniczy dotychczasowy by runął w gruzy, dlatego że no po co wozić cukier całymi pociągami, kiedy wystarczyłoby gdzieś walizkę takiej substancji dostarczyć i cały przemysł na przykład napojów chłodzących zostałby zaopatrzony aż tam z wyprzedzeniem. Proszę Państwa, więc to są problemy, które oczywiście niesie ze sobą kapitalizm, bo to wynika z ludzkiej pomysłowości, no ale to tylko, to tylko wzbogaca, że tak powiem, ludzkie możliwości, dlatego że wyobraźmy sobie, gdyby, gdybyśmy się kierowali tylko koniecznością zachowania miejsc pracy, co by było? No nie byłoby żadnego postępu technicznego. Znakomitą ilustracją tego jest, dostarczył nam taką humorystyczną zresztą ilustrację, już ponad sto pięćdziesiąt lat temu taki francuski prawnik Fryderyk Bastiat. On był zwolennikiem wolnego rynku, wolnej gospodarki, no i głównie operował takim szyderstwem i humorem. I w ramach tej publicystyki, którą uprawiał, ogłosił taki list do króla, który napisali producenci świec, lamp, tam innych takich urządzeń oświetlających, żeby król położył kres nieuczciwej konkurencji ze strony słońca.
Dlatego, że no oni powiadają, my tu jesteśmy, tu dostarczamy miejsc pracy, płacimy podatki, a tu słońce się wciska w każdą dziurę i tu no, trzeba położyć, niech król coś zrobi, bo to <laughs> inaczej to, to my z tej, tej konkurencji ze słońcem nie wygramy. No więc tego typu, tego typu pomysły też się pojawiały. Fryderyk Bastiat je przedstawiał w postaci karykaturalnej, ale one w postaci niekarykaturalnej występują i często zyskują bardzo wielu zwolenników. Proszę Państwa, pojawiły się na, na skutek tej krytyki kapitalizmu, pojawiły się dwa, dwie takie, właściwie pojawiła się ideologia polityczna w postaci socjalizmu. W postaci socjalizmu. Ona występuje w rozmaitych odmianach, w odmianach radykalnych i w odmianach umiarkowanych. Dwie odmiany radykalne to jest bolszewizm i narodowy socjalizm, a odmiany, odmiana taka łagodniejsza to jest socjaldemokratyczna odmiana. Na czym polega socjalizm? Na tym, że się neguje podstawową wartość, podstawową dla kapitalizmu wartość, to znaczy własność prywatną. Własność prywatną, bo właśnie na tym się cały gmach kapitalizmu opiera, że właściciel jest jedynym, ma jed-, jako jedyny władztwo nad rzeczą. Może wszystko w związku z tym robić nawet do, aż do zniszczenia włącznie. Natomiast socjaliści powiadają, nie, nie, zaraz, to, to tam, bo on tak nie jest takim wyłącznym władcą, to my też mamy coś do gadania w sprawie ich własności, tej jego własności, bo to wszystko jest wspólne. Wspólna jest zasada powszechnego przeznaczenia dóbr, w związku z tym on może być sobie prywatnym właścicielem, ale już dystrybucja dóbr to nie, to już my tutaj się nią zajmiemy. No a obrońcy kapitalizmu powiadają tak, no zaraz, zaraz, no dobrze, wy się chcecie zająć dystrybucją dóbr przeze mnie wytworzonych, bo uważacie, że wy to zrobicie lepiej niż ja, ale czy żeście dzielili ze mną ryzyko wtedy, kiedy jeszcze tych dóbr nie było? Nie, nie, to, to całe ryzyko spadało na mnie, więc nie jest sprawiedliwe, żebyście teraz wy tutaj Rozdzielali korzyści. Te korzyści muszą być jakoś z moim udziałem dokonane. Proszę Państwa, więc to jest zasadnicza, zasadnicza sprzeczność między kapitalizmem i socjalizmem, zanegowanie własności prywatnej. Od tego się wszystko zaczyna. Pod różnymi tam mniej lub bardziej uzasadnionymi pretekstami własność prywatna jest kwestionowana. Był taki myśliciel socjalistyczny Proudhon, który w ogóle poszedł najdalej. Własność, powiedział, jest kradzieżą. Własność jest kradzieżą. To nie bardzo wiadomo, dlaczego niby ma być kradzieżą, no ale, ale tak powiedział. I wielu ludzi chętnie w to wierzy, zwłaszcza że liczy się, liczy na to, że jakiś tam, jakąś część tych dóbr sobie uszczknie. Y, oczywiście ta intencja y, nazywa się y, elegancko sprawiedliwością społeczną. Nazywa się sprawiedliwością społeczną i tutaj mamy, na, tej, na tym przykładzie mamy bardzo dobrze wyeksponowaną różnicę między moralnością jednostkową a moralnością zbiorową. Wyobraźmy sobie, jeszcze raz tutaj się zwrócę do pana, wyobraźmy sobie, że pan jest bogaty, a ja jestem biedny, no i ja się do pana zwracam z zarepetowanym pistoletem, mówię, proszę pana, pan jest tu bogatszy ode mnie, proszę w tej chwili się podzielić ze mną częścią swojego bogactwa, bo jak nie, to nacisnę cyngiel i, i tyle. Każdy sąd niezawisły, nawet u nas, nawet u nas, uznałby to za usiłowanie kradzieży zuchwałej, a może nawet rabunku. Jeżeli jednak ja bym do pana nie przyszedł bezpośrednio, tylko bym sobie wynajął urzędnika państwowego, żeby on pana nastraszył, to to się nazywa sprawiedliwością społeczną. To się nazywa sprawiedliwością społeczną. Różnicy nie ma żadnej. To jest takie, taka sama próba wymuszenia rozbójniczego, tyle tylko, że z udziałem urzędnika państwowego. I widzimy, Józef Stalin nie był taki daleki od prawdy, kiedy mówił, że kadry decydują o wszystkim. Jeżeli sobie wynajmę urzędnika państwowego, a więc z kadr, to od razu wszystko inaczej wygląda również od strony moralnej. Sodomici i Gomoryci, no to nie jest nic dziwnego. W tych środowiskach tajne służby mają szczególne tam nasilenie agentury. No tam to środowisko jest naszpikowane konfidentami, tak jak wielkanocna baba rodzynkami. No i nic dziwnego, że jak popadł rozkaz, to natychmiast Środowisko sodomitów i gomorytów, taka tamto organizacja Wiara i Tęcza, to są sodomici katolicy. Sodomici katolicy, który ma, którzy mają problem, jak tutaj, że tak powiem, te wszystkie akty strzeliste załatwiać po Bożemu.
Postać Witolda Pileckiego koliduje z dwiema politykami historycznymi, niemiecką i żydowską, które od przynajmniej roku dwutysięcznego, kiedy to niemiecki kanclerz Gerhard Schröder oznajmił w jednym ze swoich przemówień, że okres niemieckiej pokuty dobiegł końca, trzeba było dostosować żydowską politykę historyczną do tej nowej sytuacji.